Widzówka. Dzisiaj nietypowy odcinek, takim pieskiem gramy w GTA, Grand Theft Auto.
No. To moje konto.
Dzisiaj na tego pana konto, znacie go dobrze, występował już na moich odcinkach. Tak, mamy. Okej, w końcu mogę strzelać z jakiegoś...
Nie masz amunicji.
Mam, do tego jest.
Możesz jechać do Ammunition.
Dobra, biorę siekierę. Dobra, siemano.
Nie wal, bo ucieknie.
Dobra, spadła. Tylko nie będę... O, pieniądze chyba. No. Dobra, wsiadamy. Tak, odpalamy i jedziemy tu może... O, do sklepu jedziemy, widzówka. Dzisiaj musimy otworzyć bardzo, bardzo, bardzo dużo sklepów, bo chcemy zarobić 120 koła. Nie będzie to wcale łatwe. A więc jedziemy do tego sklepu. Mamy tylko 900 metrów. No i to jedziemy. Zostawiajcie łapki, suba. Na dzisiejszy odcinek próg to 5 łapek w górę, tak?
Tak. A i pamiętajcie, ja jestem kamerzystą, ten wasz ulubiony gość, który był na piosence Dwaj bracia i jedna kamerzystka.
Dwaj bracia i jedna kamerzysta. W ogóle...
Tylko tym razem to ja jestem kamerzystą i chyba od zawsze będę już kamerzystą.
Nie, będziesz mi musiał pomagać w niektórych filmach. A w ogóle, bo tam było nas trzech. Koleżanka,
Moja siostra.
no. No i ogólnie
I od razu wam mówię, to jest moje konto.
zastanawiacie się pewnie, kto to nagrywał, przecież ty nie nagrywałeś, ona nie nagrywała, zawsze to jej nie było. Powiem wam od razu, nagrywała to druga siostra cioteczna.
To była moja cioteczna siostra, taka młodsza.
No! Mam nadzieję, że wam się spodobał ten film. Ja wiem. Jaka fura! Jaka fura! No co, dwóch graczy? Ajajaj. Już jednego ustrzeliłem. Widzówka, ale to była dobra próba. Dobra, widzówka, lecimy na tego Orlena.
Odcinek trwa już 2 minuty.
A 10 będzie trwał, ale za to zrobimy kilka odcinków.
Tak, maksymalnie. Tak, może i uda się jeszcze jeden odcinek z Grand Theft Auto, ale nic nie obiecujemy.
Na pewno będzie odcinek z Minecraft Hard.
Nie, był już Minecraft Survival.
Ale nie ma hardcora.
Idź odbierz.
Dobra, to moja babcia.
Musisz iść.
Hej!
I ja. Dobra.
Koniec odcinka.
Widzówka. Dokończymy odcinek, jak wrócę z obiadu, dobra?
No. No to na
No, to pa.